No, witam was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym odcinku z gry Northern Lights. Jesteśmy w bazie wojskowej. Mamy tutaj ognisko, więc jest dobrze, jest nam cieplutko. Jakie statystyki tutaj rosną? Food poisoning i fever. I to niby rośnie w górę, więc jak to dojdzie do góry, to chyba będzie uleczony. Niby pomaga na food poison charcoal, ale sanity dostaje po gaciach. Nie wiem, czy spróbować, ale tutaj nic się złego nie dzieje chyba. Chyba że sanity też spada, jak mam food poison. Nie mam pojęcia. Ale ogólnie to która godzina? szesnasta. Jest mi dobrze. Tu jest najedzony. Statystyki są ok, moi drodzy. Ja bym najchętniej, to ja bym tutaj... Czy ja mam coś do jedzenia? Coś tutaj jest nie za dużo. Ja bym po prostu przeczekał sobie. Chociaż może nie. Mapka. Jesteśmy w tej bazie wojskowej. Jakbyśmy poszli w dół albo ścieżką w górę. Czekajcie. Tutaj w górze to... Tutaj było coś, to byliśmy chyba tam. To bym ścieżką poszedł w dół. Zobaczyć, co tam jest. Na pewno na coś bym natrafił, tylko że pogoda jest okropna. Która jest... Ja bym musiał iść na południe, czyli tam. Gniazda same. Wezmę, bo ile można palić? O, aż dwa. Ile można palić? No, dużo tych gniazd i jajek. Tylko że pogoda jest tak okropna. Bym musiał iść tam. Tam jest wyjście. Trochę się obawiam iść, szczerze mówiąc. Ale właściwie tą bazę to ja obszedłem ją? O, pogoda się... Crafting a tool. Jaki tool? Craft a hand drill to start the fire stick. Naprawdę muszę ten... ten... Naprawdę? Ja bym nie chciał tego robić już. Ja teraz nie wiem, czy ja wszystkie domki obejrz-, obszedłem tutaj. W tej bazie wojskowej. W pierwszym byłem chyba. Nie, wszystkich nie, nie obejrz-, nie wszedłem, nie byłem w tym drugim z tyłu. To wiecie co? Chyba olejemy sobie sprawę z chodzeniem dzisiaj dalej. Tylko po prostu pozwiedzam te domki, zobaczę, coś może była mapa jest, może nie? Albo coś ciekawego. Są takie... Tutaj nic nie ma? Czyli byłem tak jakby tutaj już.
Jakiś pie mamy. Blueberry pie wezmę. Bo storage też ma blueberry pie. Ej, to weź. I od razu zjedz. I hunger zmniejszył się. Tutaj mamy różne pierdoły, jak zawsze. Energy bary. Energy bar właściwie by się przydał. Tutaj co mamy? Teriyaki rice. Tu mamy beef. Co mamy w szafkach? Recycle can. Pusto. Normalnie tutaj wódki to nie chcę pić. Sardynki. No, wygląda dokładnie praktycznie tak samo jak tamten. Nie wiem, czy ja chcę to brać wszystko, przeglądać, bo no co ja ciekawego tu znajdę? Same pierdołki, prawda? Takich rzeczy nie, bardziej mi zależy na mapie. Ale wiecie co, Jezu, ale jak mi, jakiej energii nie mam. To może faktycznie ten energy bar się przyda. Co tam jeszcze? To jest tylko na hunger. Kawa może by mi dała coś, energię jakąś. Ale to bym musiał sobie ją zagotować. A wiecie co? Może to nie jest głupi pomysł. Zagotować sobie kawę, wypić, będzie mi ciepło. Nie wiem, czy to tak działa jak w, w Dark... Don't, o Jezusie. The Long Dark. Ale jakby tak działało. Kurczę, nie mam tego, kany. To herbatki nie zrobię, chyba że znajdę jeszcze puszkę jakąś. Tin of sardine, to nie. Tin of sardinki to nie. Stew. Konsumuj i mamy puszkę. Dobra. Teraz możemy puszkę tutaj dołożyć. Zrobić wodę. I chyba kawę w tym mogę zrobić teraz. I mogę kawę dołożyć? I się robi kawka, pięknie. Jakie statystyki da mi kawa? Jestem ciekaw. Może będzie mi cieplej. Sanity, hydration minus dziesięć, piętnaście energii i hydration minus dziesięć, ale to nieważne. Dostałem trochę tego. Energii, to jest ważne. Dobra, jak wygląda sprawa z moim życiem tutaj teraz? No pić mi się chce. No to jedziesz. Konsumujesz wodę. Puszkę zabieramy. Charcoal zabieramy.
Jak wygląda sprawa z moim życiem teraz? Nie no, świetnie, tylko że osiemnasta z kawałkiem. Pytanie, czy ja chcę iść dalej, czy ja chcę po prostu w tej bazie posiedzieć. Bo ja nie wiem, co mnie czeka tam. Znowu się brzydka pogoda zrobiła. Na południe jakbym poszedł, to nie wiem. Wiecie co, a jeszcze tak zerknę, co koło tego jeziora jest. Chyba że zajmiemy się robieniem... A może zajmę się po prostu robieniem na samouczka dzisiaj tutaj, w tej bazie. Bo tu mamy jeziorko. Bym sobie popatrzył troszeczkę, może coś ciekawego na tym, przy tym jeziorku będzie. I bym wrócił do bazy na noc. Nic nie widać. Nie no, pewnie nie ma struktur bardzo blisko, skoro mamy tutaj bazę wojskową. To raczej tutaj struktur nie będzie przy jeziorku. Dobra, idziemy robić, moi drodzy. Jest brzydka pogoda, straszna samouczka dzisiaj. Potrzebujemy patyków dużo, prawda? Potrzebujemy dużo patyków. Teraz jak wygląda sprawa z... Co tutaj mamy? Charcoal, patyki. Świetnie, tutaj miejsca w ogóle już nie ma. Pod czwóreczką mam hatchet. Oj, zapomniałem ściągnąć tego. No dobrze. I harvest. Już nie ma miejsca, nie? Czekaj, tu, ale będzie miejsce, jak zrobię harvest z tego. To polecą patyki. Polecą patyki. Polecą patyki, pięknie. Harvest to i harvest. Inventory full teraz już. Pokaż. O, świetnie, o to chodziło. O to chodziło. Gdzie jest wejście? Tu. Dobra, to lecimy i zróbmy sobie Fire Toola. Oczywiście zostawię tą śmieci tutaj później. Porobimy sobie samouczek na szybko dzisiaj. Może coś ciekawego nam tutaj powiedzą. Dobrze, no to róbmy tego Fire Toola. Craft a hand drill to start the fire. Stick a spruce bark. Dobrze. Czyli muszę zrobić hand drilla.
Gdzie jest hand drill? Pewnie jest tutaj. Nie. O, ciekawe. To tutaj jednak. Hand drill. Stick i spruce bark. O kurka, przecież ja nie mam spruce bark. Świetnie. Mamy dużo śmieci. No weź wyrzuć je. Spruce bark muszę zmieścić. Powinienem zmieścić. Tutaj chyba tak. Chodźmy poszukać spruce bark. Czyli po prostu kawałek, jakby nie wiem, czy kory, czy jak to się nazywa. No pewnie tutaj nigdzie nie będzie leżeć w bazie. Czy taki fragment. No, tak jak kora wygląda, trochę taki większy kawał kory. Czy tam nie wiem czego. Nie wiem, nie wiem jak to się tak naprawdę na język polski tłumaczy ten spruce bark. Spruce to jest rodzaj drewna chyba jakiegoś, ale pytanie, czy ja to znajdę tutaj w okolicach. O, to jest to. Pyk. Świetnie. No dobra. Skoro to mamy. Hand drill. Pyk, zrobione. No i co? I co teraz? Use the bird nest and hand drill to start the fire. Dobrze. Tak też zrobię. O Jezu, jaka pogoda się zrobiła straszna, okropna i w ogóle ponura. Muszę teraz tylko trafić z powrotem do tego mojego... Do tej bazy, gdzie ona jest teraz. O, tutaj widzę, dobra, uff. No, straszna pogoda dzisiaj teraz. Znaczy też się noc robi, nie? To właśnie dlatego. Dobra, idziemy zrobić ognisko. Use the bird nest and hand drill to start the fire. Dobrze. Więc biorę sobie sticky. Cyk.
I teraz bird nest muszę użyć, tak? Proszę cię bardzo, bird nest. I hand drill, żeby zrobić ogień. Świetnie. Pięknie. Quest complete, starting the fire. No. New quest. Making bed. O, ja cię... Ja naprawdę, przecież ja mam łóżka. Czyli znowu dwieście miliardów y, patyków chcą ode mnie. Spoko. Ledwo co tutaj. Ale tutaj są patyki, zaraz sobie weźmiemy je. Pyknie to, pyknę to. Tutaj gdzieś miałem te pełną ich, no. Tu. Tutaj harvest zrób tego. Harvest tego. Harvest tego. I tu następne dwa patyki, następne dwa patyki, następne dwa patyki, następne dwa patyki. Ile mam tych patyków? Nie ten przycisk. piętnaście już. szesnaście. Wszystkie mam. dwadzieścia ileś. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery. Dobra. O Jezu, matmę znam. Chyba. <laughs> Co tam? Zrobimy tą, to, co sobie oni zaplanowali, czyli postawimy sobie łóżko. Proszę bardzo. Chcesz, robisz i masz. Stick bed, shelter, small shelter. Nie, no to chodzi o bed. Press J to open the journal and place the stick bed blueprint. Nie ma sprawy, mój drogi. Bierzemy to i co? I ta... Pyk. I jedziesz. Proszę, zaliczone. Na którym się lepiej wyśpię? Na tym czy na tym? <laughs> Pytanie. I co teraz wymyślisz? Idź spać, tak? Press E to use the bed and sleep. Dobrze, już niech jest na tym w takim razie. Niech się prześpi. Do rana. Za chwilę zjemy coś, napijemy się. Czekaj, sta... O kurka, ogień zgasł mi. To niedobrze. Okej, obudziłem się. Oła. Dobra, mamy charcoal. Teraz jakie mamy zadanie kolejne? Use the recycle can and cooking spot to melt snow. Świetnie. Świetnie. Świetnie, to ja bym musiał znowu sticky zebrać. dwanaście czy ileś ich potrzebuję. Przecież.
Ile mam sticków? sześć, siedem, mało. Tu mamy charcoal. O, już coś pika. Głodny jestem i pić mi się chce na stówę. O, będzie cieplej tutaj. Dobrze, jak się chcecie, to zajmujemy dzisiaj tym właśnie. Harvest to. Harvest to. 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 I to. Następnie znowu ognisko. Znowu to. Znowu to. Niech tam sobie robi, wierci, kręci i tak dalej. I teraz chcę, żebyśmy postawili to i roztopili śnieg. Proszę cię bardzo. Wódkę mam. Czy ja, nie, ja jej nie chcę? Dobrze. I co teraz, mój drogi? Um, boil the eggs in the resulting water. Dobrze. Proszę cię bardzo, wiem jak się mówi. Jak się, jak się gotuje jajka, proszę cię, niech się gotuje. No i proszę, cyk, jest. Czekajcie, od razu przy okazji. Niech robi mi wodę. A my zajrzyjmy znowu do samouczka. South, scout the main location of the island to find clues. Explore the island. No to teraz patrzcie, taki mi dali ten. No dobrze. To ja sobie yy, napiję się. Weź się napij, weź pusze, puszeczkę. Muszę coś zjeść na stówkę. Paja sobie wciągnę. Jak wygląda moje życie? O Jezu, pić mi się strasznie chce i jeść. A, to nie wiedziałem, że aż tak mocno, to więcej wody. E, tutaj sobie w takim razie wtrząchniemy tą puszeczkę. To są jakieś military racje. Kawę to, to nie, ale jajeczko można sobie zjeść. E, przy okazji ugotujemy wodę kolejną. Tutaj siorbniemy sobie wodę.
Jajeczko sobie ugotujemy. Jak wygląda sprawa? O, już gitek max. Także tego już nie mogę skonsumować raczej. A jak napełnić to? O właśnie, źle zrobiłem. Znowu rzuciłem nie w to miejsce, co miałem. No dobra. Jajko weź. Tu jeszcze, jeszcze jedną ugotujemy. Konsumuj to. Zabierz to. Kolejne jajko. Niech się zrobi, wyłączymy. I idziemy na zwiady. Dobra. I mamy. Mamy jajka. Mamy to. Czy ja mogę rozwali-, rozwalić to? Chyba nie. Ale tego bidona już nie chcę. Dobra, walić go. Yy, nie wiem, jak pod jaką miałem włócznię, pod jedynką. Idziemy na południe w końcu. Czekajcie. C. Tam jest północ. Czyli my idziemy tam. Tym wyjściem już. Znajdę ścieżkę, idziemy na pół-, na południe. A czemu mi J pokazuje, że mam craftować jakiś tool? Co? Nie wiem. No i gdzie jest ta ścieżka? Czekajcie. C. Zaraz, niebieska to się idzie na północ czy na południe? Bo ja teraz nie wiem, się już pogubiłem.
Na południe. No, idę na południe. Świetnie. Fajnie by było do ścieżki dojść, nie? Która leci na południe, no ale cóż. Ale nie mam takiej. Chociaż tam coś leci. Chcemy mięsko z jelenia. O, biedaku. No tego nie chcę, to prawda. Resztę mogę wziąć. Jest mi strasznie ciężko. Tego już nie chcę. Mam bidon. Po co ja mam tyle tego? Z kości, wiecie co? Chyba że ja bym zrobił sobie zastępstwa na lepsze przedmioty, czyli tu mam nóż kościany, ale dzidę bym kościaną zrobił. Jak mogę. Jest coś takiego jak dzida kościana? Stick, stone, bone spear jest, no to mam. Ekstra. Dobra, to już coś lepszego. A teraz mięsko jest. Co bym tu wyrzucił? Reszty kości nie potrzebuję. O, od razu lepiej. Może jedną tylko. Okej. Idziemy. Ale kurczę, takie wąwozy, kaniony. Szkoda, że ścieżki nie ma tutaj nigdzie. No, ja nie wiem, czy ja tutaj dojdę tak szybko gdzieś. Mogłem jednak w następnym odcinku to porobić. Taką wyprawę. Dziki. Jagódki. Nie, no tutaj szybko nie dojdę nigdzie.
Ja szybko nie dojdę. Wiecie co? Zrobimy inaczej. Bo to za-, zajmie mi długo teraz, a ja nie mam już czasu na nagrywanie. Więc ja się chyba cofnę do bazy wojskowej i w następnym odcinku będziemy podróżować dalej. Dziękuję Wam, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki samouczek szybki Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zachęcam serdecznie, moi drodzy, do tego i widzimy się już niedługo, moi kochani, już niedługo lis w kolejnym odcinku z tej i lub bądź innej gry. Trzymajcie się, moi drodzy, cieplutko. Do następnego odcinka. Pa, pa.